O, Carrie, czekałem na ciebie.
Tak.
Usiądź, proszę.
Dobrze.
Muszę ci coś powiedzieć.
O czym?
No więc ja nie byłem z tobą do końca szczery.
Mhm.
Mówiłem ci, że mój tata prowadzi rodzinną knajpkę.
Tak, ale co to ma wspólnego z nami?
Więc właściwie to mamy całą sieć restauracji. Ta również jest nasza.
<laughs> A więc to znaczy, że jesteś bogaty?
Tak, właśnie. Nie chciałem, żebyś ze mną była tylko dla kasy, więc gdy powiedziałaś tak, myśląc, że jestem zwyczajnym gościem, wzruszyłem się.
Rozumiem.
A to niech będzie wstęp do naszej wspólnej przyszłości. <laughs>
Są do tego Mercedesa?
Oho. Tak, podoba ci się?
A no wiesz, nie jest zły. <laughs> Żartujesz? Pewnie, uwielbiam go i marzyłam o tym. I chcę wznieść toast.
O, świetnie!
Tak. Za naszą przyszłość. Za pana i panią Blake.
O, wow. Pasuje ci moje nazwisko.
Jest prawdziwy diament?
Tak.
Więc tak.
Wiedziałem. Ta chwila jest dla mnie niezwykle ważna, wiesz?
Dla mnie też.
I ja przepraszam.
Sama to zrobię. Możesz kontynuować.
Tak. Wyobrażałem sobie naszą przyszłość.
Piękny.
Tak, tak jak ty. I nasze dzieci. Może być dwójka?
Daj mi dwójkę, znaczy 2 minuty. Daj mi chwilę, bo właśnie kumpela czeka na mnie za drzwiami, więc muszę tylko...
O tak, jasne, więc idź i ją zaproś tutaj.
O nie, bo ona jest naga.
O,
Nie pytaj. Zostań tu.
jasne.
I nie wychodź.
Oczywiście.
Nie zaglądaj tam, bo ona jest naga.
Tak.
Przepraszam, mogę jakoś pomóc?
Oświadczyło mi się dwóch mężczyzn i jak pani myśli, który z tych dwóch pierścionków był droższy? Który z nich pani by wybrała?
O cóż, nie pomogę pani. Proszę wybrać tego, którego pani kocha.
Którego pani kocha? Wie pani co? Małżeństwo to jest zwykły biznes. Biznes i tyle. Trzeba wybrać tego jedynego, który składa ci lepszą ofertę, prawda?
Pewnie. Czy jest coś jeszcze, w czym mogę pani pomóc?
Tak. Ma pani monetę?
Tak, chyba mam.
Serio?
Ekstra. Więc orzeł, Logan, reszka brat. Jedziemy. O! Szlak! Orzeł!
Carrie?
Brat! Dzięki. Co ty tu robisz?
Lasagna wystygła i gdzie jest twoja kumpela?
To nieistotne. Coś ci powiem. Słuchaj, brat, myślałam o twoich oświadczynach i nie mogę ich przyjąć. Dlatego...
Co?
Tak.
Nic nie rozumiem. A co z podróżą poślubną na Bahamy i weselem na plaży? Zrobiłbym dla ciebie wszystko.
Wiem, ale nie jestem gotowa na małżeństwo. Tu nie chodzi o ciebie, tylko o mnie, więc weź ten swój pierścionek i... Bardzo cię przepraszam.
Nie wiem, co powiedzieć.
Orety, po prostu żegnaj, dobrze?
Muszę to jeszcze przemyśleć. Ja zadzwonię, dobrze?
Orety.
Tęskniłaś?
Tak, <laughs> wiesz co? Myślałam o naszej podróży poślubnej.
To twoja kumpela?
Brat? A co ty tutaj robisz?
Wiesz co, już nieważne. Oddaj mi mój pierścionek.
Hej! Mówisz do mojej narzeczonej.
Jak to do twojej narzeczonej? Chwila, ty też się jej oświadczyłeś?
Koleś, kim ty jesteś?
Jej chłopakiem.
Co? Jest coś, co chcesz mi powiedzieć?
Nie ma sensu kontynuować tej rozmowy. Nigdy jej nie dostaniesz!
Skąd masz broń?
Masz rację.
Chłopaki, skąd macie tę broń? Spokojnie ją odłóżcie.
Wybacz mi, Carrie, ale nie mam wyboru.
Co wy robicie? Proszę, odłóżcie broń i posłuchajcie, nie róbcie niczego głupiego.
Ha! Chyba już osiwiała.
Na pewno.
Czyli wy się znacie?
Wiesz, powiem ci, że byłaś za mało ostrożna. Zorientowałem się, że mnie oszukujesz i napisałem do Brada.
Pomógł mi przejrzeć na oczy. Zastanawiałem się tylko, na podstawie jakiego kryterium wybierzesz jednego z nas. I okazało się, że będzie to grubość naszych portfeli. Wiesz co, nie jesteś warta zachodu.
Chodziło o miłość.
Nie, nieprawda. Tu chodziło o pieniądze, bo tylko one są dla ciebie ważne.
Naprawdę. Nieprawda. Nieprawda.
Najczęściej to ty igrasz z uczuciami innych, ale dziś my zabawiliśmy się twoimi.
Chłopaki.
Logan, chodźmy.
Logan!
Ale...
Przepraszam, czy możemy rozliczyć rachunek? Właśnie kończę zmianę.
Nie mam przy sobie pieniędzy, ale mam pani monetę? Chętnie ją zwrócę. O, i mam dwa bardzo cenne pierścionki, więc proszę wybrać sobie jeden z nich.
Notabene, oba to podróbki.
Jak to podróbki? <laughs> To jakiś żart.
Chyba musi to pani odpracować. Powodzenia.
Co? Przepraszam.
Co to? Coś ty za jeden.
Nie krzycz.
Kim jesteś?
O, kotku, mówiłeś coś do mnie?
Wow, czekaj. Czekaj, czekaj.
Co? Co się tu dzieje?
No więc... Karen, ja nie wiem, nie mam pojęcia, ja...
Jestem jego kochanką.
Co? Hej, nie.
Kochanką?
Tak, kiedy przyszłaś, kazał mi się schować pod łóżkiem. Wybacz, nie wiedziałam, że jest żonaty.
To kłamstwo. Ona kłamie. Wcale tak nie było. I hej, hej, ochryj się tym już.
O rany, jak mogłeś mi to zrobić? To nasz miesiąc miodowy.
Pierwszy raz w życiu widzę ją na oczy. I w ogóle się nie znamy, przysięgam. Dobra, a jak mam na imię?
Billy.
O.
Boże, nie do wiary! Boże, nie do wiary!
Ale skąd? O, no weź. Widzisz, tu jest moje imię. Naprawdę nie znam tej dziewczyny. Przeszła na nasz balkon z sąsiedniego pokoju. Daj spokój, to jakieś głupie żarty.
Przestań! Tylko pogarszasz sytuację!
Czekaj, udowodnię ci. Dalej, dalej idziemy.
Hej, co ty wyprawiasz?
Udowodnię ci.
Nie dotykaj mnie!
To jakiś cholerny żart. Otwórz te drzwi.
Nie mogę.
Otwórz ten cholerny pokój!
Otworzę pokój, jeśli go sobie wynajmiesz.
Daj mi ten klucz. Natychmiast.
Może w takim razie sam go poszukaj. Przecież to lubisz.
O, przestań.
Ale dlaczego? Dlaczego mi to zrobiłeś?
Do reszty zwariowałeś?
Chodźmy.
Zostaw mnie!
Sama zobacz. Nic z tego nie rozumiem.
Skarbie, naprawdę nie wiem, po co on urządza tę całą szopkę.
Może przeszła z innego pokoju.
Jezu, Bill, nie jestem Spidermanem. To skrajny pokój. Po prostu się przyznaj. Powiedz swojej żonie, że ją zdradzasz.
Nie, to nieprawda.
Nie mogę!
No i proszę, nieźle ją wkurzyłeś.
Karen! Karen, proszę, pozwól mi wyjaśnić. Ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje.
O, czego nie wiesz? Zgubiłeś się we własnych kłamstwach?
Nie okłamałem cię! Przysięgam, udowodnię ci to!
Znajdź dobrego prawnika, bo zamierzam odebrać ci wszystko, co masz. Wszystko!
Kochanie, uwierz mi. Ona chce mnie wrobić.
Ta jasne! Jesteś niewinny i nie zrobiłeś nic złego. Czysty jak łza, jak zwykle. Co jest z tymi drzwiami?
Daj, ja spróbuję.
Lepiej zadzwonię na recepcję. Tak. Chcę rozmawiać z menedżerem. 712. A kochanie, o...
Ups.
Jak to zrobiłeś? Tą kartą można otworzyć wszystkie pokoje?
Nie. Tylko ten wynajęty.
Skarbie, ja wszystko ci wyjaśnię, to nie tak, jak myślisz. Ja tylko...
Czyli to wszystko to jest twoja sprawka? Myślałaś, że dziewczyna udająca moją kochankę pomoże ci wyciągnąć ode mnie kasę?
Nie, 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 źle to odebrałeś. Ja...
Chcesz rozwodu? Zamierzasz mnie pozwać? Wiesz, co ci powiem? Nie ma sprawy. Widzimy się w sądzie. Oczywiście, kiedy już stąd wyjdziesz.
Co masz na myśli? Co ty wyprawiasz? Przestań! Nie! Billy, otwórz te drzwi! Kochanie, proszę, nie rób mi tego! Billy! Nie! Otwieraj natychmiast! Billy, skarbie, proszę, nie rób mi tego! Otwieraj drzwi! Billy, otwieraj drzwi! Proszę, kochanie! Nie zostawiaj mnie tu! Billy, wracaj! Nie możesz mi tego zrobić! Otwieraj!
O nie.
Nie! Co to?